Centralnym wydarzeniem obchodów kopernikańskich w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie Światowy Kongres Kopernikański. Wydarzenie naukowe o wyjątkowym znaczeniu, ponieważ już deklarację udziału w tym wydarzeniu zgłosiło ponad sto pięćdziesiąt osób z całego świata, w tym kilku laureatów Nagrody Nobla, co też warto odnotować. Ponieważ współpracujemy ściśle z miastami, których, które są związane z życiem Mikołaja Kopernika, to też poprosiliśmy o współudział w tym przedsięwzięciu Uniwersytet Jagielloński w Krakowie, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie, a także Polską Akademię Nauk. Kongres będzie miał charakter kroczący. Jego rozpoczęcie i pierwsze obrady odbędą się w Toruniu dziewiętnastego lutego, czyli za rok w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Następnie w maju odbęd-, odbęd-, odbędą się te panele, które przewidziane są na Kraków, a więc w Uniwersytecie Jagiellońskim. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego kongres przeniesie się do Olsztyna i wreszcie, wreszcie zakończenie uroczyste kongresu i podsumowanie obrad nastąpi, nastąpi z-, znowu ponownie w Toruniu. Mikołaj Kopernik to człowiek, który w szczególności, o tym trzeba powiedzieć, który dokonał przełomu nazywanego dzisiaj przełomem kopernikańskim w nauce. Ten przełom to był fundament rozwoju współczesnej nauki. Mikołaj Kopernik, jak na prawdziwego człowieka renesansu przystało, zajmował się wieloma, często odległymi od siebie dziedzinami wiedzy. My go znamy w szczególności jako astronoma, ale oczywiście nie, nie, nie wolno zapominać, że był znakomitym medykiem, był wybitnym ekonomistą, zajmował się także prawem, o czym często się zapomina, oraz teologią. Także czerpanie z tego dziedzictwa Mikołaja Kopernika jest niezwykle interesujące i rozległe.